Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Państwu motocykl z mojej kolekcji, jakim jest W F M M zero sześć z pięćdziesiątego dziewiątego roku. Jak wiemy, motocykle te były produkowane od pięćdziesiątego czwartego do sześćdziesiątego szóstego w warszawskiej fabryce motocykli. Jest to motocykl o pojemności skokowej silnika sto dwudziestu trzech centymetrów sześciennych. Moc tego silnika to cztery i pół konia. Rozwijał prędkość siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Charakterystycznymi cechami motocykla W F M wyposażonego w silnik S zero jeden z tego okresu produkcji jest podwójna rama spawana z ceowników tłoczonych z blachy stalowej, hamulce półbębnowe tłoczone z blachy stalowej o średnicy stu dwudziestu pięciu milimetrów i szerokości dwudziestu milimetrów, tłumik rury wydechowej w kształcie tak zwanej rybki, a także kratka bagażnika umieszczona na baku paliwa. Motocykle W F M dawały sobie radę w warunkach miejskich, jak i na polnych drogach. Jednak ze względu na słaby silnik, bo tylko cztery i pół konia mechanicznego oraz bardzo liche hamulce, nie nadawały się do dalekiej turystyki. Zbyt słaba konstrukcja ramy powodowała, że pojawiały się pęknięcia w charakterystycznych dla siebie miejscach. Najczęściej były to elementy przedniej części w okolicach mocowania silnika, co było spowodowane przenoszonymi wibracjami. W moim motocyklu ta przypadłość również dała o sobie znać. Świadczy to o jej intensywnej eksploatacji. Podejmowane przez poprzednich właścicieli naprawy są bardzo widoczne nawet pod względem estetyki. Są jednak świadectwem minionej epoki i dlatego zostaną na motocyklu w niezmienionej formie.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku wytwórnia wprowadziła nowy typ motocykla W F M M zero sześć z silnikiem S trzydzieści cztery o mocy sześć i pół konia mechanicznego. Jest to jednak historia na prezentację tego motocykla w osobnym filmie. Wymiary oraz podstawowe dane prezentowanego motocykla. Długość całkowita to dwa metry i dwadzieścia centymetrów. Wysokość dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Szerokość sześćdziesiąt siedem centymetrów. Promień skrętu to sto osiemdziesiąt centymetrów. Wysokość kanapy siedemdziesiąt pięć centymetrów. Motocykl posiadał zbiornik paliwa o pojemności dwunastu i pół litra, natomiast zużywał około dwóch litrów na sto kilometrów.
Motocykl ten udało mi się wypatrzeć w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Posiada opony oryginalne, y, degum. Jest w stanie zachowanym. I tak będzie wyglądał. Y, nie będę przeprowadzał jego renowacji. Dlaczego? Dlatego, że ten stan motocykla jest, y, dla mnie bardzo cenny. Większość, y, eksponatów, które są u, u mnie, są właśnie w stanie zachowanym. Y, pod względem lakierniczym nie przeprowadzam żadnych prac, y, takich, y, renowacyjnych, oprócz tego, że polegających na zabezpieczeniu rdzy, y, wymyciu, wyczyszczeniu, doprowadzeniu do stanu mechaniki, do stanu, y, używalności, tak aby można było po prostu ten motocykl, y, czy sprzęt używać. Ze względu właśnie na walory historyczne takiego motocykla. Jak to się mówi, no renowację można przeprowadzić w każdym momencie, natomiast tej historii nie da się już po prostu potem odzyskać. Yy, Tutaj, jak możecie zauważyć, yy, nie ma kanapy, yy, kilka elementów brakuje, dlatego że po prostu już zacząłem troszkę wcześniej demontaż kilku części i wstępne czyszczenie. A jak motocykl wyglądał, możecie zobaczyć tutaj. To są zdjęcia z dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak motor świeżo co przyjechał. Motocykl jest zgodny numerycznie, czyli numery ramy oraz silnika są zgodne z umieszczoną tabliczką zamianową.
Motocykl do tej pory nie restaurowany, nie odnawiany, nie rozkręcany. W motorze nie mam kanapy ze względu na to, że jej stan był, jej stan zachowania był tragiczny. Deska była w stanie agonalnym. To samo tyczy się gąbki, która po prostu tutaj była. O pokrowcu nie ma co mówić, bo jego praktycznie nie było. Więc no, kanapa nie zachowała się. Będę próbował zdobyć kanapę w stanie zachowanym. Jeżeli ktoś z Państwa remontuje motocykl W F M, a stara kanapa jest mu niepotrzebna, nie podoba mu się lub gdzieś po prostu, bo wiadomo, że wszyscy, remont, którzy remontują motocykle, doprowadzają do stanu tak zwanego cukierkowego, czyli musi się lśnić, musi być cud miód lakier, kanapa nowa. Ja bardzo chętnie przygarnę taką kanapę. W takim motocyklu będzie się na pewno bardzo ładnie prezentowała i, i doda mu tego smaczku. No jeżeli nie uda mi się zdobyć oczywiście takiej kanapy, no bo różnie może być, no to wtedy zakupię już nową, współczesną. Nie ma najmniejszego problemu. No, na czymś trzeba siedzieć i, i na czymś trzeba jeździć. Co to jeszcze, jakie są plany do tego motocykla? Motocykl zostanie rozebrany na części pierwsze, do ostatniej śrubki. Wyczyszczone zostanie wszystko ze starego smaru, rdza będzie wyczyszczona, zakonserwowana. Natomiast motocykl nie będzie malowany. Silnik, co do silnika, silnik kręci się. Silnik nie będzie szkiełkowany, zostanie umyty, rozebrany. O, to błotnik. Zostanie rozebrany, zweryfikowane zostaną części, jego stan w środku, stan poszczególnych elementów, złożony. Myślę, że ten etap prac również, jeżeli kogoś to będzie interesowało, a zwłaszcza, że po prostu będzie to jakaś pamiątka, zostanie udokumentowane. Mam taką nadzieję, że na wiosnę uda się wyjechać tym motocyklem, no i przeprowadzić rejestrację, oczywiście na dorzuty tablice.